Pamiętam takie pierwsze wydarzenie, kiedy firma, z którą dopiero miałem zacząć współpracę, powiedziała mi tak: Andrzej, słuchaj, musimy przyspieszyć nasze spotkania, bo myśleliśmy o zwolnieniu kilku pracowników, a szczególnie jednego nie chcieliśmy zwalniać, ale problem polegał na tym, że to był dobry pracownik, ale przestał być i wiesz co, on dzisiaj przyszedł i powiedział, że to on się chce zwolnić. Nie chcemy go tracić, z drugiej strony mamy dylemat, bo rzeczywiście pracuje gorzej, czy mógłbyś z nim porozmawiać? Ponieważ i tak byliśmy wcześniej umówieni na to, że kluczowym pracownikom, między innymi jemu, zrobię test Kompas Kariery, zrobiłem ten test, spotkałem się na konsultacji online i rozmawiamy i okazuje się dlaczego, że opisuje swoje stanowisko, dla którego został zatrudniony, jego osobowość kapitalnie się do tego nadawała, świetnie się w tym rozwijał, tylko właśnie są tak zwane problemy rozwoju. Firma rozwijała się bardzo dynamicznie i doszły mu nowe obowiązki, najpierw mniejsze, potem coraz większe, coraz większe, a w końcu te nowe obowiązki zastąpiły te stare, czyli większość rzeczy, którymi się zajmował, to nie były rzeczy, które są zgodne z jego obdarowaniem i to nie były rzeczy, do których on miał predyspozycję i w których się dobrze czuł. I wprawdzie próbował to komunikować, ale no jakoś przy tej dynamice <laughs> rozwoju firmy, powiedzmy to tak ładnie, nie do końca jego komunikat wybrzmiał albo był zrozumiały. Na szczęście, ponieważ problem był prosty, porozmawialiśmy, ja mówię, słuchaj, porozmawiam z zarządem, zobaczymy co będzie. Porozmawiałem z zarządem, pracuję tam do dzisiaj, świetnie się odnajduje, kiedy przywrócono mu to pierwotny zakres obowiązków. Chociaż formalnie nigdy ten pierwotny zakres obowiązków nie był mu zabrany. A więc teraz, jak weryfikować stanowiska pracy, czyli czy ludzie na nich pracują efektywnie, czy ludzie są dobrze dobrani do miejsc, czy czasami nie jest tak, że ktoś został do czegoś zatrudniony, a teraz zmienił mu się zakres obowiązków, więc żeby stworzyć procedury, to są takie cztery podstawowe rzeczy, dla których weryfikujemy stanowiska pracy. Ale teraz taki algorytm, trzy duże punkty i jeszcze w każdym z tych dużych punktów będą podpunkty, a więc tego będzie trochę. Ostatnio napisał do mnie jeden człowiek i powiedział: Andrzej, ale to są świetne te szkolenia, normalnie te takie nagrania, one są krótkie. Ja mówię, no tak, krótkie, staram się ostatnio nagrywać do 15 minut. On mówi, no właśnie, ale takie jak szkolenia. Ja mówię, no właśnie, niektóre z nich są szkoleniami. I tak, niektóre mogą być motywacyjne, niektóre mogą być odświeżające, ale ten jest algorytmem, więc po prostu radziłbym Ci zapisać. Jest pewien szkielet, możesz go zmodyfikować do swojej firmy, ale na pewno się przyda. A więc pierwszy duży punkt. Spisz działania, które ludzie robią na swoich stanowiskach pracy. Przez taki typowy tydzień, a najlepiej było przez miesiąc. Spisują, ale dokładnie.
Cokolwiek robili, zapisują to i obok zapisują, ile czasu im to zajmuje. Ponieważ ludzie są jacy są, więc to, co się sprawdza, to sprawdza się, na przykład ktoś pracuje od 8 do 16, dajesz mu taką rozpiskę i powiedzmy, nie wiem, co godzinę, co 15 minut, co pół godziny, nie wiem, od 8 do 8:15 i tylko wpisuje jedno, maile na przykład. Od 8:15 do 8:30 dalej maile. Od 8:30 do 8:45 telefon. Tak? Czyli co robi i ile czasu mu to zajmuje. To jest bardzo ważne. I ten proces jest zakończony, kiedy po tym okresie czasu, tygodniu, dwóch, miesiącu, ludzie spisują swoje działania. Czyli spisują wszystkie działania, czyli maile, telefony, spotkania, jakieś inne rzeczy, które są częścią ich obowiązków i spisują, ile czasu im to zajmuje. Też tak w przeciągu tego tygodnia czy miesiąca. I tu mamy pierwszy punkt, spisanie działań. Drugi punkt, który teraz jest, to jest podział zajęć. On tutaj jest sercem tego, o czym będziemy mówili. Podział zajęć. A więc dzielimy każde z tych zajęć mają już pogrupowane te działania, tak wiemy, ile czasu im zajmują i na następujące grupy. Powiedziałem tutaj, że na 4 chyba, tak, tutaj rodzaje zajęć. Jeżeli tak powiedziałem, to <laughs> pomyłka, chodziło mi o 5, no ale po kolei. W tym podpunkcie podział zajęć. Pierwsze, działania, które kontynuujemy, robimy dalej. Ale jeżeli kontynuujemy jakieś działania, mówimy, ok, to działanie jest takie, które będziemy kontynuować na Twoim stanowisku pracy z Tobą, ale po pierwsze musimy określić, czy to jest coś, co jest istotne, czy coś, co jest drugorzędne na tym stanowisku pracy. To, że jest drugorzędne, nie oznacza, że nie będziemy tego robić, ale musimy też od razu taką hierarchię, priorytety zrobić. Drugi punkt w tym podziale zajęć, modyfikujemy. Czyli zajęcia, które trzeba zmodyfikować, może od razu, a może po pewnym czasie. Na przykład modyfikujemy, że na część maili Ty odpowiadasz, a część maili to już są maile, na przykład tworzymy biuro obsługi klienta i teraz dopóki ono tam nie zostanie do końca stworzone, to będziesz jeszcze odpowiadać, ale po takim i takim czasie, jeżeli już nawet takie treści będą zapytania, czy tam maile będą trafiać, Ty dajesz do biura obsługi klienta, czyli drugi punkt modyfikujemy. Trzeci punkt przekazujemy, czyli mówimy, tych obowiązków tutaj nie chcemy, a więc przekazujemy komuś innemu, tak, innej osobie, innemu działowi, albo spisujemy Bo nie wiemy, co z nimi zrobić, tak? Wiemy, że to są rzeczy, które są na tym stanowisku, to są te rzeczy, które ta osoba robi, ale nie chcemy, żeby ta osoba to robiła. Nie mamy komu ich przekazać. Nie mamy takiego stanowiska, nie mamy takiej osoby, nie chcemy, więc spisujemy, bo być może stworzymy takie środowisko, być może damy w outsourcing zewnętrznej firmie, a może wyeliminujemy. Czwarty punkt. Działania, które kończymy. Tak? Czyli mówisz tak, okej, działania na takie i takie kończymy. Niektóre kończymy od razu, a niektóre doprowadzamy do tego, żeby skończyć je, ponieważ nie chcemy przerywać, są w jakimś procesie, ale jak już skończymy, to już nowych takich działań nie podejmujemy. I piąta rzecz, działania, które zaczynamy. Być może zaczynamy, bo nigdy ich nie robiliśmy na tym stanowisku, albo mamy do nich predyspozycję, a w tej firmie nigdy tego nie robiliśmy, albo zaczynamy rzeczy, które były, a zostały zaniedbane. Ponieważ to jest bardzo istotne, to co mówiłem teraz, więc jeszcze raz przyjrzymy się temu podziałowi zajęć. Pierwsze, działania, które kontynuujemy. Drugie, działania, które modyfikujemy. Trzecie, działania, które przekazujemy. Czwarte, działania, które kończymy. I piąte, działania, które zaczynamy. Tak? I z tymi podpunktami, z tymi dopowiedzeniami. I teraz trzeci duży punkt to są konsultacje. Konsultacje. Na przykład masz taki wewnętrzny, masz dział księgowy, tak? I teraz zrobiłeś takie weryfikację stanowisk pracy. Niektórzy nazywają to mapowaniem, ale kiedyś w jakiejś firmie użyłem tego zwrotu mapowanie, to ktoś, kto pracował w korporacji, mówi, ale nie, to mapowanie to oznacza coś innego. Mniejsza o nazewnictwo, rozumiesz, o czym mówię. Taka weryfikacja stanowisk pracy. Więc ktoś z branży, na przykład masz ten dział księgowy i masz jakąś zewnętrzną księgową znajomą albo kogoś, kto jest dobry w księgowości i dajesz mu to rozpisane, tak, że on może sobie spojrzeć, co dane osoby robią i ile czasu im to zajmuje. I jako osoba z zewnątrz, możesz nawet dwie, trzy takie osoby wziąć, żeby niezależnie od siebie na to spojrzały. Może ci powiedzieć, o tutaj się lenią, tu mają za dużo obowiązków, a to lepiej dać w outsourcing. No, różne rzeczy może ci podpowiedzieć. Pamiętam kiedyś rozmawiałem z jednym człowiekiem, właścicielem firmy, opowiadałem mu o tym algorytmie, który mówi teraz, on mówi, no ale kto się na to zgodzi? Ja mówię, no jest dużo księgowych, którzy się na to zgodzą. On mówi, tak, naprawdę, no ale... Ja mówię, no nawet sam mogę ci podpowiedzieć. Nie wiem, czy oni zechcą się zgodzić, ale na pewno to są ludzie, którzy się znają, mają duże doświadczenie, mogę ci ich polecić. No super. I wtedy mi tak coś tknęło. Ja mówię, ale wiesz, że będziesz musiał im za to zapłacić. On mówi, aha.
Ja mówię, a co ty myślałeś, że tak z dobrej woli poświęcą kilka godzin, przejrzą to i podpowiedzą ci. Coś jest tego z mentalności biedy, tak? W takim myśleniu, ponieważ to jest mentalność typu ja na tym zarobię, ale niech inni pomogą mi za darmo w tym, żebym ja więcej zarobił. No, hello. Dobra, więc konsultacje. Ktoś, kto zna daną branżę, ktoś, kto mógłby spojrzeć na to z zewnątrz i zobiektywizować te wszystkie rzeczy. Kolejne, więc to jest pierwszy rodzaj konsultacji i drugi rodzaj konsultacji to jest to, co ja robię przy weryfikacji stanowisk pracy, czyli do czego dana osoba się nadaje. Bo tutaj weryfikujemy stanowisko pracy, a teraz robię test, rozmawiam z tą osobą i patrzymy, jaki ona ma potencjał, co ta osoba mogłaby robić, do jakiego rodzaju zadań się nadaje, a do jakiego rodzaju zadań się nie nadaje. I teraz, kiedy zbierzemy to wszystko razem, zusammen do kupy, mamy taki algorytm, który weryfikuje nam stanowisko pracy. Więc powtórzę, pierwszy duży punkt to jest spisanie wszystkich działań. Tak? Rezultat, którego tutaj oczekujemy, to jest to, żeby mieć ile w przeciągu, nie wiem, tygodnia, miesiąca na danym stanowisku, jakie zadania się wykonuje i ile czasu one realnie zajmują. Drugi duży punkt to jest podział zajęć. Tak? Wszystkie te zajęcia grupujemy i potem zastanawiamy się, tak, nad każdą grupą zajęć. Czy ona tu ma być, czy ma być zmodyfikowana, czy ma być oddana. Czyli tutaj rezultatem, którego oczekujemy, jest jasny opis tego, co ma być, a co ma nie być na tym danym konkretnym stanowisku. I trzeci punkt duży to są konsultacje. Kogoś z branży i kogoś, kto zweryfikuje potencjał danej osoby na danym stanowisku. Jeżeli chcesz zrobić sobie bezpłatny test Twoich umiejętności menedżerskich, umiejętności zarządzania ludźmi, to pod tym nagraniem znajdziesz link, który do tego bezpłatnego testu Cię doprowadzi. A ja mam nadzieję, że dzisiaj pomogłem i że ten tutorial zastosujesz w swojej firmie, będziesz widział efekty, a jeżeli mogę Ci w tym pomóc, daj znać. Powodzenia.